Zawory elektromagnetyczne Danfoss typu EV220B 15-50 przeznaczone są do mediów czystych, nie zawierających cząstek stałych. W przypadku mediów mogących zawierać zanieczyszczenia zalecamy montaż filtru siatkowego przed elektrozaworem. Zanieczyszczony lub nieprawidłowo pracujący elektrozawór można rozkręcić i wyczyścić. Czynności serwisowe najlepiej przeprowadzić używając sprężonego powietrza. Przed przystąpieniem do konserwacji należy odłączyć napięcie od cewki elektrozaworu. Następnie przy pomocy płaskiego wkrętaka podważamy cewkę i ją ściągamy. Należy pamiętać o konieczności stosowania o-ringu, który zabezpiecza cewkę przed wilgocią. Serwis elektrozaworu rozpoczynamy od odkręcenia śrub tulei wkrętakiem Torx T15. Zdejmujemy tuleję, a następnie o-ring. W przypadku zaworów normalnie otwartych NO, zwora jest zintegrowana z tuleją i wyczyścić możemy jedynie płytkę uszczelniającą. W zaworach normalnie zamkniętych NC zwora powinna poruszać się w tulei bez zbędnych oporów. W przypadku jej zablokowania należy ją wyjąć, a powierzchnię wraz z tuleją wyczyścić. Kolejną czynnością jest demontaż górnej pokrywy zaworu. Przymocowana jest ona czterema śrubami ampulowymi, które należy odkręcić. Po zdjęciu pokrywy należy sprawdzić drożność otworów korpusu, a jeżeli zachodzi taka konieczność, pokrywę należy oczyścić, a otwory udrożnić. Membranę także należy wyczyścić, zwracając jednocześnie uwagę na jej stan, brak pęknięć i odkształceń. Ostatnimi czynnościami jest udrożnienie otworu pilotowego, otworu wyrównawczego oraz wyczyszczenie gniazda korpusu zaworu. Na zdjęciach pokazane są typowe przyczyny nieszczelności elektrozaworów, począwszy od zanieczyszczeń znajdujących się w wodzie, a skończywszy na niedbale wykonanym montażu. Na korpusie zaworu znajduje się strzałka określająca kierunek przepływu medium przez zawór. Mniejsza strzałka znajduje się także na pokrywie zaworu. Po wykonaniu czynności konserwacyjnych przechodzimy do ponownego montażu elektrozaworu. Wkładamy membranę oraz sprężynę. Zakładamy górną pokrywę, zwracając uwagę na to, aby groty strzałek skierowane były w tym samym kierunku. Następnie skręcamy obie części korpusu śrubami ampulowymi. Zakładamy o-ring, a następnie przykręcamy tuleję zaworu śrubami Torx. W ten sposób przeprowadziliśmy czynności konserwacyjne zaworu EV220B 15-50.